Cześć, nazywam się Ania Zbyszewska-Hryniewicz i chciałabym zachęcić Was do przyłączenia się do akcji Gotuję w domu z Cook Story. Część z nas z pewnością zastanawia się, jak zagospodarować czas, który spędzamy teraz w domu, próbując pracować zdalnie i opiekując się dziećmi. Co powiecie na wspólne przygotowywanie potraw we własnej kuchni? Cook Story wychodzi naprzeciw tym, którzy poszukują motywacji i inspiracji do domowego gotowania. W mediach społecznościowych ruszyła właśnie akcja Gotuję w domu. Podczas zalecanego pobytu w domu nie możemy zapominać o zdrowej i zbilansowanej diecie. To, w jaki sposób się odżywiamy, ma ogromny wpływ na nasze samopoczucie i zdrowie, a dziś jest ono szczególnie ważne. Gotując w domu z bliskimi, możemy nie tylko dostarczyć naszemu organizmowi niezbędnych składników odżywczych, witamin i minerałów, ale także odkryć drzemiącą w nas pasję i przede wszystkim świetnie się bawić. Do akcji Gotuję w domu może przyłączyć się każdy, kto przez najbliższy czas zamierza zaprzyjaźnić się z własną kuchnią. Szefowie kuchni, którzy na co dzień gotują i prowadzą warsztaty, będą dzielić się sprawdzonymi przepisami na proste i pyszne dania. Znajdziemy je na stronie internetowej Cook Story oraz w mediach społecznościowych na Facebooku i Instagramie. Przepisy zostały dobrane tak, aby każdy mógł samodzielnie przyrządzić je w domu z produktów, które w większości posiadamy w naszych kuchniach. Zadowoleni będą miłośnicy makaronu i pizzy. Z kolei fani weekendowych śniadań odkryją nowe wersje swoich ulubionych potraw. Akcja Gotuję w domu to zachęta do jednoczenia się i tworzenia wspólnej kulinarnej opowieści. Pomysł zrodził się z połączenia pasji do gotowania i chęci szerzenia pozytywnego nastawienia. Gotowanie to radość, a wspólne przygotowywanie posiłków to okazja do bycia razem, odkrywania nowych smaków, no i przede wszystkim cudownej zabawy. Cook Story zachęca do dzielenia się zdjęciami potraw i oznaczenia ich hashtagiem Gotuję w domu oraz tagowania profilu Cook Story by Samsung na Instagramie i w mediach społecznościowych. Każdy post zostanie udostępniony, a dla najlepszych i najbardziej kreatywnych przepisów, zdjęć i filmików przewidziane są nagrody. Inspirujmy się nawzajem, podejmijcie wyzwanie Gotuję w domu i dołączcie do nas. Zapraszamy.